Ja chciałem dodać jeszcze pytanie, bo to jest... Mnie tu pobrzmiewały echa różewiczowskiego teatru poetyckiego.
Mhm.
Czy przyznaje się pan do takich koneksji?
Oczywiście. Bardzo ważny jest dla mnie Różewicz i bardzo pielęgnuję sobie w pamięci ten, jak sobie wyobrażam moment, kiedy Różewicz przychodzi do teatru z kartoteką i kiedy nie za bardzo teatr wie, co z tym zrobić. Tak, to...
Kartoteka rozrzucona, ale wcześniej też i teatr poetycki, on tam podobne ma elementy, które u pana występują też.
A później była jeszcze rozrzucona.
Ja chciałem tylko jedno zdanie powiedzieć, mianowicie jest mi to niezwykle obcy tekst, niezwykle obcy sposób myślenia, niezwykle obcy sposób pisania, ale muszę powiedzieć, że jest to napisane świetnie, że podziwiam ten sposób pisania i że nie mam nic przeciwko temu, żeby uznać tę pana wypowiedź za autentyczne dzieło sztuki.
Dziękuję panu bardzo, ale byłbym ciekawy, dlaczego, co jest panu obce w tym, czy pan potrafiłby to nazwać?
Znaczy, ja jestem estetykiem i dla mnie wszystko jest takie wyestetyzowane i takie śliczne i wtedy się dobrze czuję w tym świecie.
Tak, no, człowiek kulturalny, a zwłaszcza kobieta, nie sika gdzie chce.
To znaczy, ja mogę powiedzieć...
Mówiąc krótko i odwołując się do tekstu. I są ludzie, którzy jakby z trudem akceptują tego rodzaju dzikość.
Tak, ale pisanie nie jest kulturalne. Pisanie, twórczość w ogóle może być, ale nie wiem, czym pomaga to twórczości.
Ale może być. A ja nie wiem, czy pomaga takie pisanie jak pańskie, prawda? Tu jest ta równoważność, a mimo to uznaję, nie, naprawdę, chapeau bas.
W twoim tekście no widać taką fascynację brzydotą, jakimś przełamaniem czy złamaniem kanonów estetycznych. Jest to jakiś rodzaj, czy to jest u ciebie coś autentycznego, czy coś takiego bardziej programowego, że tak po prostu programowo postanowiłeś wejść do teatru jakby z takim programem, z takim zamiarem?
Absolutnie nie ma we mnie fascynacji brzydotą. Fascynacja brzydotą też jest estetyką. To, co starałem się napisać, to, że brzydota może być mocniejsza, może mieć większą moc niż piękno, ale nie musi. Chodzi o to, że w ogóle estetyka, w przeciwieństwie do tego, co pan mówi, estetyka w pisaniu nie jest dla mnie najważniejsza. Skupianie się na estetyce powoduje, że może, nie musi, ale może stracić się, o czym w zasadzie to jest i o co chodzi.
No to bardzo różewiczowskie oczywiście, ale to już w latach 40.
Tak, oczywiście.
on to powiedział explicite, prawda? Czy miał rację, to odrębne zagadnienie.
Jedno zdanie znowu. Pan mówi o tym, że pan nie estetyzuje, ale samo użycie słowa do szczyny, że pachniała, a nie śmierdziała, co jest zgodne z kanonem klasycznym, już jest estetyzacją.
Mhm. Tak, ja też nie powiedziałbym, że nie estetyzuję. Też starałem się, może to nie wybrzmiało, że tak się miotam w tej swojej łódce pisarskiej, że też mnie uwodzi ta estetyka. Ja lubię rzeczy ładnie napisane. Daję się temu uwieść, ale podejrzewam w tym zawsze, wietrzę w tym jakąś nieprawdę. Jestem bardziej podejrzliwy.
Nie, ale jesteśmy tu bliscy sobie, bo ja z kolei lubię się uwieść temu pańskiemu sposobowi pisania. Także to jest ta przyciąganie się i odpychanie.
Ten estetyzm, prawda, to też jest coś takiego, czego się straszliwie boisz i co jest niepokojące, bo opanowuje nas jakby, prawda?
Tak. Tak, dobrze to nazwałeś, że ja się tego boję, bo daję się temu uwodzić, tak.
I no właśnie, bo coś, co jest uwodzące, jest jakby trochę przerażające. No mamy do czynienia z jakimś demonem i nie wiemy, czy on jest dobry, czy zły. A prawda jest taka, że twoje pisarstwo jest bardzo estetyczne.
Mhm.
Nawet jak piszesz o czymś takim jak sikanie, to jest przecież piękne. To pewien sposób, w jaki to opisujesz, niesłychanie estetyzuje to i jednak oznacza to, że się dałeś uwieść. Ale jedna rzecz mnie a propos różnicy między uwodzeniem a prowadzeniem tutaj zastanowiła.
Mhm.
W pewnym momencie mówi, że ratuje cię temat.
Mhm.
Że temat to jest coś takiego, co dyscyplinuje.
Tak.
I to jest oczywiście w dużym stopniu wynik współczesnej sytuacji dramatopisarza, który najczęściej pisze na zamówienie albo pisze w jakiejś kooperacji z projektem stricte teatralnym. Nie? To jest jak gdyby pewne novum od takiego na przykład klasycznego myślenia o dramacie. Dzisiaj się projektuje raczej spektakl i do tego się projektuje potencjalny dramat, prawda? No ale nie wszystkie twoje dramaty były pisane na temat.
Tak.
I nie wszystkie są pisane w takim projekcie kooperacji. Czujesz jakąś różnicę między tymi dwoma sposobami pisania?
Oczywiście. Próbowałem pisać do teatru już dawno. Nosiłem teksty do Teatru Polskiego w Bielsku-Białej, gdzie mieszkałem, mieszkam do dziś. I pamiętam taki czas, kiedy teatr w ogóle nie był zainteresowany nowymi tekstami.
Tak.
Grano Słobodzianka, grano Mrożka, Różewicza.
Pierwsza połowa lat 90. była martwa zupełnie.
I nic, to kompletnie nic nie przechodziło innego poza lekturowymi klasykami. Gombrowicza jeszcze oczywiście, z polskich autorów. I nagle teatr się otworzył w pierwszej dekadzie XXI wieku, tak w połowie. Otworzył się też dlatego właśnie, udało mi się trafić na to otwarcie. To była kolejna próba, która spotkała się z pozytywną odpowiedzią.
Trzeba się było dopasować, tak jak mówisz, do tematu. To była taka fala, ona już trochę przechodzi, ale była taka fala, a napisz mi sztukę o tym, jak jest w Koszalinie.
Tak.
A napisz mi sztukę o tym, o historii Bielska Białej. Czyli konkretne zamówienia na tematy, albo no, to bywały dziwne zamówienia rzeczywiście. A napisz sztukę o Steve'ie Jobsie i Beatlesach. Też tak, miałem takie zamówienie i trzeba się z tego potem wybrnąć.
Ale to
I sobie, myślę sobie albo, przecież wiem, że jak zamawia to dobry reżyser, którego cenię, to on nie zamawia wypracowania. Tylko tak jak też napisałem w tym tekście, jakoś może na przekór, od spodu, inaczej, dziwnie, znaleźć tam swoją drogę w tym. I wbrew pozorom być może, to rzeczywiście czasami brzmi bardzo śmiesznie, ale to bardzo mi pomogło się ustawić, przestać pływać w jakichś ładnych zdaniach, tylko ustawić się, że jednak piszę na temat zadany, okej, ale szukam w nim jakiejś swojej drogi i próbuję znaleźć to, co wcześniej pływało, tylko zakotwiczyć to przy tym temacie, tak. Ale tak jak wspomniałeś, potem już próbowałem napisać sobie bez zamówienia, tak? I rzeczywiście tę nieskończoną historię, tylko też sobie wtedy trochę sam zadałem temat.
No właśnie, co ci dyscyplinuje wtedy?
Koncept jednak, takie sobie dałem zadanie, jak można opisać z różnych perspektyw to samo przedpołudnie różnych ludzi, którzy mieszkają w swoich domkach w jednej kamienicy, w której mieszkałem. Formalne, tak. I potem się otwiera cały, masz rację, cały kosmos, że tu się wchodzimy do tego mieszkania, tu do tego, tu do tego. I to tak, to rzeczywiście się udało potem. Udało się o tyle, że jakby, bałem się tego, że nikt tego nie weźmie w teatrze, bo właśnie nie, bo to ja sam sobie dałem ten temat. Okazało się, że ta nieskończona historia, wtedy już ten teatr się troszkę zmienił, być może, nie wiem, że się spotkała z zainteresowaniem teatru. Także Cieplak ją wziął do...
Jeśli można, to ja bym zapytał o drobny szczegół realizacji teatralnej, bo jednak Cieplak mocno podestetyzował pana tekst, zrobił z tego nieomal oratorium, tam są fragmenty śpiewane.
Tak.
I teraz, czy to jest wynik pana uległości, czy <laughs> zgody na to, że taka estetyka będzie dominowała w tym spektaklu?
I kiedy Piotr Cieplak, znany już wybitny reżyser teatralny, powiedział mi, że on by tak to widział, że jemu by tam pasowała orkiestra symfoniczna, i wytłumaczył mi, że w zasadzie idzie to, że jest to zgodne z duchem tego tekstu, to tak, pomyślałem, że tak, jak najbardziej, że to ja dałem swoje, a teraz reżyser daje swoją część. Dodam jeszcze, że tak rozmawialiśmy w gronie dramatopisarzy i dramatopisarek o tym, że właśnie rzeczywiście jest różnica między nami a tym pokoleniem poprzednim, z którego wyrastamy, pokoleniem Różewicza, Mrożka, Gombrowicza. To są nasi ojcowie, tak? Ale Oni, o ile wiem, nie pisali swoich tekstów w takiej łączności z teatrem jak my. Nie pisali na próbach. To była ta fala. Mówię fala, dlatego że to nie było od zawsze.
Pisali nawet przeciw teatrowi.
To nie jest tak, że to było od zawsze. Oni pisali tekst, zostawiali go teatrowi i teraz proszę tak to zrobić. Łącznie z tym, że tak Beckett zabraniał jakichkolwiek zmian inscenizacyjnych. Tak. Do dzisiaj chyba bywa, tak?
No dobra, ale Beckett też pracował w teatrze, tak? Więc
Tak, to prawda, to prawda.
A poza tym wyszła cała szkoła dramaturgów brytyjskich, którzy ściśle w teatrze siedzieli i stąd genialne opanowanie warsztatu na przykład.
Mhm. Ma pan rację, tak. Tak. Tak, ale tak nie było zawsze. Tutaj padał wczoraj w dyskusji ten Szekspir. Lubimy wracać do tego Szekspira, do jego metod pracy, który pracował inaczej, który bardzo zmieniał tekst pod wpływem aktorów, z tego co o nim wiadomo, który brał gotowe historie i je przetwarzał na scenie. Ten teatr był znacznie... Znaczy, te teksty szekspirowskie powstawały, mam wrażenie, znacznie bardziej w łączności z aktorami i ze sceną i to była bardziej praca wspólna, łącznie z tym, że nie wiem, czy to prawda, przeczytałem to w jednej z prac naukowych jako hipotezę, że ten słynny monolog Hamleta być albo nie być został wyimprowizowany przez aktora i zapisany przez Szekspira.
Podobnie u Moliera.
Oczywiście on potem zrobił to z tego arcydzieło, natomiast to była improwizacja zapisana. Czego nie robił Gombrowicz ani Mrożek. Oni nie zapisywali improwizacji. To nasze pokolenie, już pomrożkowskie, my to robiliśmy.
Czy ty czujesz, że temat, który tobie zadano albo który sam sobie zadałeś, on będzie jakoś rezonował ze współczesnością, nie wiem, z duchem czasu, ze współczesnym odbiorcą? Czy masz jakiegoś swojego wyobrażonego odbiorcę swoich dramatów?
Mhm.
Czy też po prostu zdajesz się na swoją intuicję, jakiś rodzaj nieświadomości, jakiejś sfery ciemnej, nieuświadomionej? Jak to jest z tym rezonowaniem? Bo mnie jako autora też to jakoś bardzo obchodzi.
Mhm. Na pewno intuicja jest kluczowa, ale też jakiś rodzaj bycia we współczesności. Nie myślę tu o tym teraz, że trzeba koniecznie czytać gazety i być na Facebooku, ale można również jakoś być we współczesności, przechadzając się do kiosku po gazetę. Tak? To też jest rodzaj bycia we współczesności. Z tym też można rozmawiać. Ale myślę, że kiedy Ajschylos pisał Persów, to pisał ich dlatego, po pierwsze, że miał taką intuicję, że tak trzeba ich napisać, pokazać teraz od strony wrogów tę sytuację, ale też dlatego, że wtedy bardzo mocno to rezonowało w Grecji. Także on wiedział, że ten temat, pokazanie teraz obozu przeciwnika zaraz po wojnach perskich, że to będzie coś, co wywoła duży oddźwięk. I że to cały czas gdzieś się utrzymuje od Ajschylosa i myślę, że mniej lub bardziej świadomie też staram się tym kierować, czyli łączyć to, co mówisz. Intuicję, ale też to, co jest w powietrzu, tak? Co czuć, że o tym ludzie chcą rozmawiać, że tego chcą słuchać, wobec tego zająć stanowisko.
A masz pokusy na inne rodzaje literackie?
No, tak, od dzieciństwa myślę o tym, żeby powieść napisać. Ale nie wiem. Nie wiem, czy umiem.
A co cię wstrzymuje?
To, co napisałem, że boję się, że tak naprawdę nie jestem pisarzem, że nie umiem.
A wiersze?
Że, bo to nie była kokieteria. Naprawdę sobie czasem myślę, że może ja udaję, tylko wiem, jak pisarz powinien pisać. Naczytałem się trochę książek i może wiem. Wiersze pisywałem w młodości i za radą mojego ówczesnego mistrza ze szkoły literackiej przestałem.
Chyba niesłusznie.
Później jeszcze miałem parę prób, ale nigdy.
Nie ma pan taką siłę i lapidarność.
Tak.
To jest do wierszy dobre.
Natomiast tak jak napisałem, chętnie się umieszczam w tej tradycji właśnie dramatu poetyckiego, tak? Dramat poetycki polski.